Zastanawiacie się, jaki producent w obrębie jednej serii swoich zegarków w nowym urządzeniu względem poprzednika dodaje mapy topograficzne offline, badanie temperatury skóry, E K G, zmienia G P S na dwuzakresowy, e, zmienia wyświetlacz z M I P na AMOLED, jednocześnie wydłużając czas pracy baterii? Jeśli myślicie o Polar Vantage V trzy, to macie rację. A ja jestem Maciek i zapraszam Was do mojej szczerej recenzji tego zegarka. Zanim jednak rozkręcę się na dobre, zachęcam Was do lajkowania, komentowania, subskrybowania naszego kanału oraz kliknięcia w dzwoneczek, żebyście nie przegapili żadnego naszego nowego filmu. Polar, można powiedzieć, że od nich wszystko się zaczęło, bo to Finowie po raz pierwszy przeprowadzili badanie tętna w czasie rzeczywistym z wykorzystaniem zegarka oraz pasa napiersiowego. Od tamtego czasu minęło ponad czterdzieści lat, a teraz przyjrzymy się flagowemu zegarkowi tej marki. Zaczynając od designu, Polar Vantage V trzy może się podobać i mi się podoba. Widać tutaj, że Polar idzie swoją drogą i kontynuuje wizualną stylizację Vantage V dwa. Od, e, okrągłej koperty przez meniskujące szkiełko, zaoblone brzegi koperty przecięte równą linią, która według mnie wysmukla całość. No, według mnie też, e, zegarek ten nada się do oficjalnych stylizacji, jak i na bieżnię. Zmian względem wizualnych aspektów Vantage V dwa a Vantage V trzy nie ma zbyt wiele i taką najbardziej kluczową jest chyba sposób mocowania paska, bo w Vantage V dwa mieliśmy pasek wpuszczony w kopertę, a w tym przypadku mamy klasyczne uszy. Dostępne są trzy wersje kolorystyczne: Night Black, Sky Blue oraz Sunrise Apricot. Ostatnie dwa poza innym kolorem paska będą miały kopertę w kolorze stali nierdzewnej. Warto jeszcze nadmienić, że istnieje wersja Night Black, która dodatkowo w zestawie ma nylonowy pomarańczowy pasek. Koperta z uwagi na swój okrągły kształt ma wymiary czterdzieści siedem i trzy milimetra wysokości i szerokości, grubość natomiast to trzynaście i pół milimetra. Ramka i koperta wykonane są z aluminium lotniczego, a spód zegarka z tworzyw sztucznych oraz szkiełka szafirowego chroniącego optyczny czujnik tętna. Dzięki takiemu zabiegowi, e, producent ograniczył wagę urządzenia do trzydziestu dziewięciu gramów, e, same, samej koperty i pięćdziesięciu siedmiu gramów koperty wraz z paskiem. Jest to dość niska waga i naprawdę robi wrażenie. Całość jest wodoodporna i tutaj względem V dwa trochę się pogorszyło, bo tamten był wodoodporny do stu metrów, tutaj mamy wodoodporność do pięćdziesięciu metrów. Natomiast nie można w tym zegarku nurkować. Można w nim natomiast swobodnie pływać oraz kąpać się, to mu na pewno nie zaszkodzi.
Jeżeli chodzi o pasek, to ten wykonany jest z silikonu i jego szerokość to dwadzieścia dwa milimetry. Ja muszę przyznać, że podczas noszenia, testowania tego zegarka nie uwierał, nie zostawiał niepokojących śladów, więc uważam, że spasowanie jest na duży plus. Sam pasek zapinany jest klamrą wykonaną z aluminium i za zapas paska odpowiadają dwie szlufki. Jedna na stałe przymocowana zaraz za klamrą, a druga ze stalowym ząbkiem nieco dalej. Na uwagę zasługuje fakt, że w zestawie Polar Vantage V trzy dostaniemy dwa dolne paski, które posłużą nam do tego, by dopasować sobie albo do szerszego nadgarstka, albo do węższego, aby zapasu paska nie było za dużo. Sam pasek też ma taką bardzo ciekawą strukturę, jakby szczotkowanej stali, która według mnie w przyszłości może ograniczać wizualne zużycie tego paska. Szkiełko natomiast wykonane jest w technologii Corning Gorilla Glass. Ja wam muszę powiedzieć, piękne jest to wybrzuszenie, mi się bardzo podoba, ale wydaje mi się, że zastosowanie tej technologii ochrony wyświetlacza może powodować, że wokół tego wybrzuszenia mogą powstawać rysy. Na pewno jeżeli planujecie zakup Vantage V trzy, rozważcie dodatkową ochronę swojego ekranu. Jak powiedziałem na wstępie, producent postanowił postawić na ekran AMOLED zamiast ekranu M I P i to bardzo dobra wiadomość. Jego przekątna to jeden przecinek trzydzieści dziewięć cala, a rozdzielczość to czterysta pięćdziesiąt cztery na czterysta pięćdziesiąt cztery piksele. Jasność szczytowa dochodzi maksymalnie do tysiąca pięćdziesięciu nitów. I ja wiem, są producenci, którzy oferują znacznie większą jasność szczytową w swoich urządzeniach, nawet powyżej dwóch tysięcy nitów. Natomiast ja podczas używania w pełnym słońcu, bo ostatnio nas rozpieszczało, nie zauważyłem problemów z odczytem. Przeprowadziłem nawet testy i powiem wam, że za każdym razem jasno i wyraźnie widziałem, co dzieje się na wyświetlaczu. Ekran oczywiście jest dotykowy, ale oczywiście zegarkiem sterować można z wykorzystaniem pięciu klawiszy rozmieszczonych wokół koperty. O ile dotykiem możecie wybierać funkcje, przewijać między nimi i zatwierdzać funkcje, tak nie zauważyłem, by dało się cofać, bo cofanie zarezerwowane jest dla lewego dolnego przycisku. Chyba że da się cofać w tym zegarku dotykiem, a ja tego nie umiem zrobić, to koniecznie napiszcie mi w komentarzu, jak to zrobić. Na duży plus dla V trzy można zaliczyć bardzo prosty interfejs użytkownika. W V trzy nie znajdziecie przesadnie skomplikowanych ścieżek, żeby dotrzeć do jakiejś funkcji. Od lewej do prawej lub z wykorzystaniem klawisza prawego, górnego i dolnego znajdziecie ekrany danych odwołujące się do różnych funkcji zegarka.
Od góry znajdziecie proste widżety jak latarka albo znajdź mój telefon. Od dołu znajdziemy powiadomienia, a lewy dolny klawisz wywoła dodatkowo nam ustawienia, ćwiczenia oddechowe czy różnego typu testy. Prawy środkowy przycisk po przytrzymaniu wywoła natomiast treningi. Z rzeczy trochę nielogicznych, takich ciekawostek, o ile trening zaczniemy środkowym prawym przyciskiem, to zakończać będziemy go innym przyciskiem, bo lewym dolnym. Trochę to dziwne i złapałem się na tym, że próbowałem wyłączyć trening tym samym przyciskiem, tak jak w innych zegarkach, ale po trzech razach się przyzwyczaiłem. Z czujników zacznę może od tych, których zawsze spodziewamy się w zegarku flagowym, czyli akcelerometr, żyroskop, kompas, barometr, czujnik oświetlenia zewnętrznego, ale jest też nowa platforma Elixir, która skupia w sobie różne funkcje i nie tylko pomiar tętna, ale również pomiar temperatury skóry, E K G czy saturacji krwi. I tu musimy się na chwilkę zatrzymać, bo jest naprawdę imponująco. Dokładność tego czujnika tętna jest zaprawdę zaskakująca. Pierwszy raz spotkałem się, żeby czujnik tętna optyczny w zegarku był tak dokładny względem odczytów z pasa. I to nie wszystko, bo dotychczas zwykle odnosiliśmy się raczej do tych spokojnych wybiegań czy spokojnych treningów, w których mogliśmy się spodziewać w miarę stałego tętna. Czy czujnik tętna zastosowany w tym zegarku jest na tyle dokładny, że nawet na ćwiczeniach interwałowych z gwałtownymi zrywami cały czas nadążał za pasem. Jasne, szczytowe wartości mogły nieco od siebie odbiegać, ale w każdym razie te piki, górki na wykresach zgadzają się i w czasie, i mniej więcej w wysokości, więc naprawdę czapki z głów. Ale z uwagi, że jest to szczera recenzja, nie mogę nie powiedzieć, że zdarzyło mi się na przykład na zwykłym, spokojnym wybieganiu mieć sytuację, że zegarek zaczynał dość mocno odbiegać od odczytów z pasa, ale być może spowodowane to było tym, że treningi te odbywały się w bardzo niskiej temperaturze, minus osiem, minus dziesięć stopni, więc mogło to być spowodowane obkurczeniem na przykład nadgarstka i niedokładnym pomiarem. Gdyby jednak ta dokładność to było dla Was mało, możecie oczywiście podłączyć zewnętrzne czujniki tętna. I zarówno w portfolio Polara znajdziecie na przykład pas piersiowy H dziesięć czy opaskę Verity Sense. Tak możecie połączyć również Polara V, Vantage V trzy z czujnikami innych marek. Natomiast pamiętajcie, że do komunikacji nie będzie się łączył poprzez protokół A N T plus. G P S, który został ulepszony względem poprzednika i wreszcie jest dwuzakresowy, korzystający z pięciu systemów satelitarnych, jest w naprawdę wysokiej jakości.
Muszę powiedzieć, że podczas moich treningów kilometry zliczane były bardzo równo względem urządzenia referencyjnego, a dodatkowo raczej nie zdarzyło mu się, żeby sygnał jakoś odpływał od miejsca, w którym rzeczywiście biegłem. Jedną tylko taką sytuację zauważyłem zaraz na początku treningu, że przy wysokiej zabudowie delikatnie uciekał od rzeczywistej ścieżki. Poza tym uważam, że jest bardzo dokładny. Za jaki temat bym się nie zabierał, to okazuje się, że Vantage V trzy jest poprawiony względem poprzednika i tak samo sprawa ma się z baterią, bo ta została poprawiona, jeżeli chodzi o długość czasu działania na G P S-ie, jak i w trybie smartwatcha. Tutaj mm, deklaracje ze strony producenta są takie, że wytrzyma do pięćdziesięciu trzech godzin w trybie wysokiej dokładności G P S z zapisem co sekundę lub nawet do stu czterdziestu godzin w trybie zapisu G P S co dwie minuty. To jest naprawdę super imponujące. Natomiast w trybie zegarka przetrwa do dziesięciu dni według producenta. I tu się zastanawiam, bo jest to bardzo ciekawy stosunek czasu pracy w trybie G P S względem czasu pracy w trybie zegarka. Zwykle kiedy zegarek wytrzymuje powyżej czterdziestu, blisko pięćdziesięciu godzin w trybie G P S, to pozwala na działanie w trybie zegarka do około dwudziestu dni. Tu ten stosunek jest inny, ale i tak uważam go za bardzo imponujący. Pamiętajcie, że w poprzedniku ekran był M I P, a tutaj mamy AMOLED, czyli wyświetlacz ładniejszy, ale bardziej energożerny. Ja podczas swoich testów starałem się zawsze włączać wszystkie możliwe funkcje, włącznie z Always on Display, wszystkimi powiadomieniami i muszę Wam powiedzieć, że bateria dla mnie wytrzymała prawie siedem dni, przy czym treningów było dość sporo, bo pomiędzy pięć a sześć godzin na tydzień, więc uważam, że to wynik i tak bardzo dobry. I tu warto odnieść się też do ładowania. Przeprowadzałem dwa testy ładowania od pięciu procent. Przez trzydzieści minut zegarek za pierwszym razem naładował mi się o dwadzieścia pięć procent, co wydawało mi się niewielką liczbą, ale za drugim razem naładował się o dodatkowe czterdzieści procent. Być może kwestia tego, że jest to nowe ogniwo i musi nauczyć się ładowania. Ładowanie do pełna trwa jednak nieco dłużej, nawet do trzech godzin. Spotkałem się z opiniami użytkowników, że niektórzy czekają jeszcze dłużej. Wszystko pewnie zależy od tego, jakiej ładowarki użyjecie, czy też kabla z laptopa na przykład. Ja nie ładowałem go na pewno dłużej niż trzy godziny, więc raczej potwierdza się z zapowiedzią producenta. I w dalszym ciągu uważam, że to ładowanie nie jest przesadnie długie, choć wydaje mi się, że trochę jednak odstaje od konkurencji. Co do natomiast zużycia baterii w trybie aktywności, to tutaj jest bardzo imponująco, bo w trakcie około godzinnej aktywności z włączoną funkcją Always on Display w trakcie treningu bateria zużywa się pomiędzy dwa a trzy procent na godzinę, czyli można powiedzieć, że zgodnie z zapowiedzią producenta. A jak już napomknąłem o aktywności treningowej, to Vantage V trzy obsługuje na tą chwilę ponad sto pięćdziesiąt dyscyplin sportowych. To naprawdę imponująca liczba i ona zmienia się delikatnie wraz z aktualizacjami. Szukając informacji na ten temat, znajdowałem bardzo różne źródła, z początku mówiące o stu trzydziestu dyscyplinach, teraz stu pięćdziesięciu, ale chyba nawet będzie ich na tą chwilę więcej. Jeżeli chodzi o te aktywności na zegarku, to naraz na zegarku będziemy mogli mieć do wyboru dwadzieścia. Działa to w taki sposób, że w aplikacji Polar Flow możemy sobie te listy edytować, czyli na aplikacji wybieramy spośród ponad stu pięćdziesięciu dyscyplin i dodajemy te, które mają być widoczne na zegarku. Jest to ciekawe rozwiązanie, bo dzięki temu nie mamy przesadnie długiej listy na zegarku, nie szukamy go chwilę przed treningiem tego właściwego treningu, tylko wybieramy spośród okrojonej listy. Zresztą nie sądzę, by ktokolwiek na co dzień był w stanie korzystać z więcej niż dwudziestu różnych aktywności. W samych aktywnościach mamy również oczywiście pola danych. Możemy je edytować swobodnie w aplikacji, możemy dodawać kolejne ekrany, natomiast ekrany pomieszczą maksymalnie cztery pola danych. Trochę szkoda, bo mając wyświetlacz M I P uważam, że z powodzeniem pomieściłby sześć, a może nawet osiem pól danych, zachowując pełną czytelność. W czasie treningu biegowego, poza standardowym tempem, tętnem, trasą G P S, V trójka zmierzy naszą moc biegową w watach bez konieczności podłączenia innych czujników, kadencję czy obciążenie treningową za pomocą funkcji Training Load Pro, która zbada ją na podstawie cardio load, muscle load oraz naszej oceny samopoczucia. Jest to ciekawe połączenie, bo potrafi nie tylko bazować na suchych danych, ale opiera się też o to, jak w rzeczywistości czuje się użytkownik. Vantage V trzy zmierzy również spożycie kalorii w trakcie treningu, ale robi to trochę inaczej niż inne zegarki, bo bardziej szczegółowo. W wyniku procentowym przedstawi, jakim procencie zużyliśmy białka, tłuszcze czy węglowodany. Jest to szczególnie fajne narzędzie, jeżeli nasz cel treningowy to jest na przykład spalanie tkanki tłuszczowej. Na tej podstawie możemy wiedzieć, że powinniśmy na przykład zwolnić, żeby nasze tętno odpowiadało spalaniu tłuszczu. Zegarek oszacuje również nasze V O dwa max, ale pod nazwą Running Index. Działa to też trochę inaczej niż w sport testerach innych marek, dlatego że wynik będziemy otrzymywać głównie na podstawie tego treningu, który właśnie wykonaliśmy. Powoduje to mniej więcej tyle, że pomiędzy treningami ten wynik, e, V O dwa max będzie się dość mocno różnił. U mnie w każdym razie tak było.
Na podstawie wyników Running Index w aplikacji Polar Flow desktopowej na komputerach znajdziecie prognozy na najbardziej popularnych dystansach jak piątka, dziesiątka, półmaraton i maraton. Z innych funkcji monitorujących zdrowie w Polar Vantage V trzy znajdziecie bardzo profesjonalne funkcje dotyczące snu, który badany jest za pomocą albo Nightly Recharge, albo Recovery Pro. Domyślnie włączony jest Nightly Recharge, który mierzy nasz sen i naszą regenerację na podstawie dwóch faktorów. Jeden to jest jakość naszego snu, a drugi to ocena naszego A U N, czyli autonomicznego układu nerwowego. Gdyby jednak Nightly Recharge było dla Was za mało profesjonalne, możecie go zamienić na Recovery Pro i Recovery Pro będzie zastępować tamtą funkcję. Aby to się jednak stało, będziecie musieli regularnie wykonywać testy ortostatyczne niedługo po przebudzeniu oraz odpowiadać na pytania ankietowe dotyczące waszego samopoczucia. Wszystko to mm, będzie badało wasze obciążenie, wasz stan autonomicznego układu nerwowego i w efekcie będzie mm, na tej podstawie sugerowało treningi. I tutaj pojawia się funkcja FitSpark. FitSpark w oparciu o dane zbierane przez dwie poprzednie funkcje będzie proponowało nam jeden z trzech lub czterech rodzajów treningu, czyli siłowy, cardio, uzupełniający lub jeżeli będziemy mieć abonament dotyczący programu treningowego, o którym też za chwilę. Co bardzo ciekawe i zasługujące na uznanie, to jeżeli wybierzemy sobie właśnie tą podpowiedź z FitSpark, na przykład trening uzupełniający core, to propozycji będą na przykład trzy lub cztery, a dodatkowo podczas wykonywania tego treningu będziemy mieć podpowiedzi w postaci takich małych animacji, które pokazują, jak w prawidłowy sposób wykonywać dane ćwiczenie. Naprawdę wyrazy uznania. Przejdźmy teraz do funkcji Smart w Polar Vantage V trzy. I tu mógłby pojawić się dźwięk świerszcza. To nie jest tak, że funkcji Smart nie ma, ale jest ich bardzo mało. Właściwie będziecie mogli sterować muzyką, ale tylko tą z telefonu. Możecie odbierać powiadomienia, ale nie możecie na nie odpowiadać. Jest latarka, ale z wyświetlacza, no i w zasadzie możecie z nią się poruszać po domu. I to chyba wszystko. Tylko wiecie co? Taka jest filozofia Polara. Nie ma tutaj co się pastwić, ponieważ oni od dawna obrali taką drogę, że to ma być sport tester, a nie smartwatch. Nie ma się zatem do czego przyczepić. Z funkcji, które się nie spodziewałem, a są, to na przykład powiadomienia powiązane z nawigacją.
Jeżeli uruchomimy jakąś trasę, czy to samochodową, czy pieszą w nawigacji, na zegarku pojawiać się będą podpowiedzi dotyczące skrętu, nie wiem, zjazdu na rondzie, z którego mamy skorzystać, czy trasy, którą mamy się kierować. To jest duży plus, bo nawet będzie to prawdopodobnie działało bez wykorzystania map offline, o których za chwilkę też powiem. Z prostych funkcji Smart mamy jeszcze budzik, mamy stoper, mamy znajdź mój telefon. To wszystko zgromadzone jest w widgetach od góry. Może przyczepiłbym się do funkcji pogody, ponieważ o ile ta jest dość szczegółowa, jeśli chodzi o temperaturę i zwykle jest zgodna z tym, co dzieje się na zewnątrz, tak brakuje mi tutaj indeksu U V oraz stopnia zanieczyszczenia powietrza. To pierwsze teraz jest nieistotne, ale to drugie na przykład teraz zimą mogłoby decydować o tym, czy sensownym jest robienie intensywnego treningu. A teraz mapy. Wreszcie w Polarze Vantage V trzy mamy pełne mapy offline, które możemy pobierać na zegarek. Pamięci na te mapy mamy trzydzieści dwa gigabajty, więc spokojnie wystarczy na to, żeby pobrać kraj, Polskę na przykład i wszystkie okoliczne. Muszę Wam powiedzieć, że mapy działają naprawdę świetnie. To, co działa trochę inaczej, to to, jak te mapy wgrywamy na zegarek. Zwykle jest tak, że wybieramy w aplikacji jakiś obszar, synchronizujemy zegarek i wszystko odbywa się samo. Tutaj jest trochę inaczej. Musimy wejść na desktopową wersję Polar Flow, stamtąd pobrać kraj, który nas interesuje w postaci pliku i po podpięciu zegarka kablem do komputera zrzucić go tak jakby do folderu zegarka. Właściwie robimy to tylko raz, więc nie jest to jakieś specjalne utrudnienie. Inaczej sprawa się ma z trasami na ten zegarek. Niestety, ale trasy nie narysujecie ani na samym zegarku, ani z wykorzystaniem aplikacji, w której nie znajdziecie funkcji osobnej mapy, tylko trasy znajdziecie w funkcji ulubione, ani też nie zrobicie tego z poziomu aplikacji Polar Flow na komputerach. Żeby to zrobić, no należy albo zsynchronizować zegarek z aplikacją Komoot, albo drugą opcją jest wgrywanie plików G P X lub T C X poprzez Polar Flow do ulubionych naszych treningów. E, dziwne rozwiązanie, ale być może ono ulegnie poprawie. Mam nadzieję, e, że tak będzie. Z drugiej strony, e, zadbali o to, by mapy działały naprawdę super. Orientowanie się w nich jest bardzo przyjemne, a dzięki temu, że mamy więcej klawiszy, łatwo oddalać, przybliżać mapę i po prostu dużo na tym ekranie AMOLEDowym widać. Oprócz tego Polara Vantage V trzy z powodzeniem synchronizujecie jeszcze ze Stravą, e, Google Fit, e, Training Peaks, więc e, portfolio jest szerokie. Warto też pamiętać, że jeżeli planujecie zakup jakiegoś zegarka i używacie jakiejś zewnętrznej platformy, zawsze upewnijcie się, czy ten konkretny model ją obsługuje. Jeśli chodzi o zbieranie danych dotyczących naszej aktywności, snu i tak dalej, To wszystkie te rzeczy znajdziemy w aplikacji Polar Flow mobilnej. Aplikacja jest oczywiście dostępna na Android, iOS, więc możecie je pobierać na swoje telefony i jest dostępna w języku polskim. Jeżeli chodzi o jej przejrzystość, to nie ma się do czego przyczepić. Główny ekran to taki swoisty dziennik skupiający najbardziej istotne elementy wszystkich funkcji tego zegarka. Natomiast po rozwinięciu bocznego menu wejdziemy w większe szczegóły. To, o czym wspomniałem, to trochę szkoda, że mapy nie mają swojej zakładki. Być może to zostanie zmienione w przyszłości. Mapy, tak jak wspominałem, znajdziemy w zakładce ulubione. Prawdziwa magia rozpoczyna się, kiedy zalogujemy się na desktopową wersję aplikacji Polar Flow i tam już naprawdę widać, jak bardzo sportowy charakter ma urządzenie i całe środowisko marki Polar. Bardzo szerokie wykresy, czasookresy, osie danych. No, ja muszę powiedzieć, że byłem w szoku, bo takiego poziomu szczegółowości nie widziałem u żadnego z producentów. Gdyby tych funkcji i statystyk było mało, możemy je dodatkowo rozszerzyć za pomocą abonamentu Fitness Program. Jego koszt obecnie to trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć i dzięki niemu będziemy mieli specjalne podpowiedzi, treningi dotyczące naszego, naszego działania treningowego. Ja muszę powiedzieć, że testowałem ten zegarek i bez tej funkcji, i z tą funkcją i uważam, że bez tej funkcji jest w pełni funkcjonalny. Natomiast jeśli macie jakiś naprawdę sportowy cel, który chcecie osiągnąć, ten abonament na pewno Wam pomoże. Pokrótce to już chyba wszystko. Jeśli coś pominąłem, to zapraszam Was do artykułu dostępnego w linku pod tym filmem, a jeśli macie jakieś pytania, to oczywiście zadajcie je w komentarzu. Polar poprawił dużo względem poprzednika. Dodał mapy, wydłużył czas pracy baterii, dodał ekran AMOLED, poprawił czujnik tętna, e, poprawił odbiornik G P S. Generalnie zajął się chyba każdym aspektem tego zegarka. Nie mogę i nie chcę oceniać tego, jakie są funkcje smart w tym zegarku, bo nie taka jest polityka Polara pod tym względem. Więc jeżeli na przykład szukacie funkcji smart w swoim zegarku, to sugeruję, żebyście po prostu spojrzeli w innym kierunku. Jeżeli natomiast uważacie, że funkcje smart są dla Was drugorzędne i zależy Wam na profesjonalnym treningu, profesjonalnych danych i wykresach, z których można bardzo wiele wyczytać, rozważcie, czy Vantage V trzy nie jest dla Was. Gdyby jednak interesował Was równie poważny sport tester, rozważcie na przykład dłużej działający na baterii Suunto Vertical dwa, a jeżeli interesują Was bardziej multimedialne funkcje, to zobaczcie, być może Garmin Forerunner dziewięćset sześćdziesiąt pięć będzie dla Was dobrym rozwiązaniem. Nie pozostało mi już nic innego, jak się pożegnać i poprosić Was po raz ostatni o lajka, komentarz, subskrypcję i dzwoneczek, żebyście nie przegapili kolejnych filmów. Ja Wam serdecznie dziękuję i do zobaczenia w następnym filmie.